Dzisiaj sobie odpuszczę krajmik, jeszcze pójdę do kasyna później. Siemano, siemano, witam, witam.
Co?
Co? Co?
Co? Jak 10:40?
10... Na co znaczy 10:40?
12 na 6.
A jakie 10:40?
Macie jakieś wolne jednostki?
Cicho. Co potrzeba?
Bo generalnie w Agosi przesłuchałem jakiegoś chłopa na jakimś kontenerze i no potrzebne jest wsparcie.
Dobra, jedziemy do was.
Mają chłop. To chodźcie sobie na trójkę z tym. Już na trójce, wezwałem ci wsparcie.
3.
Jedziemy, jedziemy, jedziemy. Zaznacz mi to.
Dobra, dobra, tutaj pilnuję. Mamy NTR-a oraz kontenerowiec na dokach.
Dobra, jakie 20 wasze? Gdzie? Gdzie oni są?
Go ledwo słyszę.
Kontenerowiec jakiś, co to jest kontenerowiec?
Jesteś na dwójce, na trójce, jak chcesz.
Ja jestem na trójce. Co ty gadasz?
Aha.
Dałem wsparcie, bo nie mieli osób.
A. Weźcie go na ten. Na dwójkę go weźcie, bo mówiliście trójka, siedzicie na dwójce.
No trójka, bo to jest trójka, ja lecę z panko, tylko wezwałem mu wsparcie.
No na 3 na 3.
Aha. No to zajebiście.
No i są wszyscy na trójce, Zak.
Trzeba mi dość.
Po co nie ty?
No dobra, udzielam mu wsparcia jeszcze jako ostatnia rzecz.
<laughs> Ja pierdolę. <laughs> Kurwa, kolejny jestem.
Jadą.
Gotów?
No, oni wszyscy są.
Na prawo.
Gdzie na prawo? Tędy pokazuje GPS. Ciężarówka lata tam w powietrzu. Dobra, dojeżdżamy na twoje 20. Daj kamizelkę jedną do schowka.
Aha. Masz.
Dobra, wchodzimy. Był strzał w twoją stronę?
Nie, nie w moją stronę, jak wkraczałem na statek, to strzał.
Rozdzielamy się, idę. Ja idę w stronę wschodu. Czyli idę na dziób, tak jakby w prawo. Będzie tu łupanka, będzie łupanka, mam mało amunicji. To ty!
Tylko ja nie widzę nikogo.
Wyłącz sygnalizację. Ej, tu jakiś bait chyba.
Płynie.
A sprawdzaliście te dźwigi wielkie? Albo ten most tu u góry?
Nie, nie, dopiero jak był pierwszy kontakt strzału, to wezwałem od razu mu wsparcie.
Nie no, ja z dźwigu bym widział, jakby ktoś schodził.
Gdzie oni tu mogą być, mordy? To jest chyba po wszystkim już. W środku? A tu jest jakiś środek? Się spiłem, <laughs> myślałem, że przeskoczę. Ja ty.
Jak tutaj jechaliśmy, to minęliśmy Vagosu.
Ale pysk.
Będzie czysto, no to... Ty, mam jakiegoś chłopa.
Gdzie?
Tu na statku, jak wejdziesz sobie dosłownie przed drabinką, cały czas wprost.
No to zatrzymaj go. Strzały tu mieliśmy.
Ale tu krwi jest. Idę do góry zobaczyć. Zapytaliście się, co, jak i gdzie?
Brak parametrów życiowych, rana postrzałowa głowy.
Sprawdzaliście pojazdy, do kogo należą? Właścicieli?
Santiago Herrero, to żółte.
Medyk powiedział, że on się tym nie zajmie.
Haha! To niech dalej k***a, stoi na szpitalu k***a, przy baśce i płacze, że nie ma roboty k***a, i niech płacze, że nie ma roboty. Ja p***, co za...
A który taki mądry?
Ale k***a, musi przyjechać stwierdzić zgon chyba, nie?
A drugi należy do Angelo Grande.
Angelo Grande?
Tak, Eterka.
No.
Ta zielona.
To trzeba wpisać w notatkę chyba, nie? Że auta były na miejscu k***a, sprawy tej i tej, no to ktoś musi...
No to, no Zak jest u was z SDU, no to wy pewnie sobie tak detektywi przejmą.
Zak, ty wypisujesz tą sprawę, czy nie?
Podrzucić ci na maila, czy gdzie rejestracja? Zak?
Tak, możesz mi dać na maila.
Dobra.
Sorry. Le. Dobra. Kurwa.
4 na 4 na 4. A chcesz 4.
Co się dzieje? Co się dzieje? Co się dzieje? Co się dzieje? Ale o co chodzi? Powiedz. Bazyl,
No dojdzie do strzelaniny na szpitalu, no dojdzie do strzelaniny, no.
Dobra, jadę gdzieś, mam wsparcie. Dobra, jadę na szpital, bo tam strzelanina będzie, Fancy, dojedziesz jakoś tutaj z chłopakami, nie? Mówiłem do Fancy'ego, pozdro.
A wychodzimy od drugiej strony, Hegus.
Lincoln Harris już na niego czeka.
Tam jakieś wytypowane osoby są do pacyfikacji, czy jak to wygląda?
Na razie jest jedna osoba tylko.
Jedna osoba, tak? Do pacyfikacji, tak?
Prawdopodobnie do pacyfikacji, no owszem.
Wsparcie, kurwa, co ty myślisz?
Odłóż broń, odłóż broń! Rudy, odłóż broń! Życie cię pokarało, odłóż broń, masz szansę jeszcze z tego wyjść. Damy ci maszynkę, ogolisz się! Ogolisz się, nie będziesz rudy! Rzuć broń! Tu jest autoryzacja...
Picie jedzenie? Ma ktoś picie jedzenie?
Jest autoryzacja na pacyfikację, czy negocjujecie?
Nie, jeszcze nie, jeszcze nie.
A, dobra.
No bo Tu będzie trup.
Ogarnąć mu auto?
No nie wiem, no nie wiem. Ja nie wierzę w jego słowa, on tu wziął drugiego zakładnika, jak wziął pierwszego. To nie może tak być.
Słuchaj, jak chcesz zacząć gadać o aucie, to wypuść chociaż jednego zakładnika. Bogu ducha winnego lekarza. Chuj,
Wypuść lekarza, wypuść lekarza. Wypuść lekarza.
Zostaje do końca.
Nie, wypuść lekarza, bo nie będzie pojazdu. Wypuść lekarza, bo nie będzie pojazdu.
Jeden ma negocjować, jeden ma negocjować.
No
Ja już się stresuję, jak trzy głosy słyszę.
Jakie trzy głosy? Szef oddał mi negocjację, zostałem negocjatorem. Stój, stój! Jeszcze jedną osobę będziesz próbował poddać.
Wracasz tu. Wracasz tu. Wracasz tu.
Nie wracasz, nie wracasz.
Dobra, Bazyl.
No?
Każdy, kto podjedzie, będzie poddawany, czy o chuj chodzi teraz?
No tak będzie robił, tak będzie robił.
No to dajcie flesza z góry, dachu i chuj, no załatwmy sprawę, bo ja nie wiem. No teraz każdego będzie poddawał, kto tu przyjedzie, zaraz policjanci podjadą, bo będzie poddawał, ty. <laughs> Wiesz, jak to by się skończyło ogólnie, nie? <coughs> O.
Posłuchaj teraz mnie.
Jesteśmy w stanie załatwić ci auto.
Dobra.
Ale musisz wypuścić chociaż jednego zakładnika teraz, żebyśmy zaczęli rozmawiać o tym aucie. Nie może tak być, że ty musisz jednego zakładnika.
Wypuść lekarza. Wypuść lekarza.
Uciekaj, uciekaj.
Wypuść lekarza.
Cofuj się.
Jeszcze nie, bo strzelę.
Wypuść lekarza.
Idź.
Wypuść lekarza.
Komando, sprawa wygląda tak. Znaczy bazu, na komandosa chcę auto sprawne.
Słuchaj, Rudy, wiesz, że zginiesz, kurwa, zobacz, ilu nas tu jest, jesteś otoczony.
Nie zginę, nie zginę.
Ja już zgłosiłem do superwizora, ten medyk jest liczony w koszta, no.
Czekajcie.
Zaraz po ciebie przyjedzie Sagan i będziesz miał kłopoty.
Druma, ty i tak nie masz prawo jazdy, no.
Mogę z nim trochę tak ostrzej ponegocjować, czy nie? Jakieś ostrzeżenia, zacząć mu tam coś tam, fiki miki? Czy wy tak na spokojnie chcecie?
Patrzymy, co on kombinuje, nie? On zaraz nam będzie chciał wysiąść do jakiegoś auta. On gdzieś tam idzie, tam ktoś na pewno będzie czekał. Póki ma tego medyka, to chuj. No trzeba coś tu próbować go wkręcać, nie?
Dobra, może po prostu podbiegnę od pleców i go obalę? Celuję do niego sześciu policjantów, w tym dwie automatyczne bronie, tak? I jedna pompa, no k***a.
Bazyl na karnej.
Co jeszcze raz?
No może po prostu go obalmy, czy cokolwiek, no nie wiem, no jak to ma wyglądać? Z broni automatycznej, z shotgunem do niego celują, a on k***a sobie idzie i w ogóle nie negocjuje, tak? Nie przystaje na nic? O co chodzi? Czy my mamy jakieś auto podstawić?
Nie, nie, to my nie przystajemy na nic.
Bazyl, Ile?
Możesz próbować, możesz próbować.
Obalać?
Da.
Na spokojnie to zrobię, na spokojnie.
Tylko musicie to wyjść, pamiętaj.
W szpitalu są bomby podłożone. Lepiej tam nie wchodźcie.
Jasne, jasne, Rudy, jasne.
Tylko Harris podłożył bomby.
Uciekaj, uciekaj, Druma, uciekaj, Druma, uciekaj, Druma.
Uciekaj.
Uciekaj.
Stój, zatrzymaj się!
Nie wstawaj ziemi.
Ucieka! Patyki, patyki!
Zapaść tego kurwiszona. Dawać to auto i
Ej, ale idźcie po jedno auto, idźcie po jedno auto chociaż, nie możemy tak, bo ktoś podjedzie, będzie lipa. Jestem człowieku, k***a, MMA, k***a, jarzyna, człowieku, obalam każdego. Normalnie poczułem, jak odcisnęły mu się moje jądra. No bo damy mu uciekać jeszcze, no k***a, no bez fleszy, bez niczego nie chcemy strzelać do niego. My się mamy bawić, bawimy się.
Kurwi synu, trzeba było mnie posłuchać. Skończyłbyś, kurwa, dobrze.
Zatrzymaj się, biuro szeryfa!
Go, autem.
Nie, nie.
Przejeżdżaj mnie, nie przejeżdżaj mnie, my jesteśmy...
Dobra, wal go po nogach, wal go po nogach.
Tryb motyl.
Stop! O!
O k***a, co ty od...
Skurwysynu, nie wstawaj.
Nie, co? O!
Jestem mistrzem obalania, ała!
Odsuńcie się, odsuńcie się, on ma broń, on ma broń, on ma broń!
Ała!
Nie sięgaj po broń, nie sięgaj.
Ja trzy obalenia!
Czekaj, odsuńcie się, odsuńcie się, odsuńcie się, on ma broń, on ma broń!
Trzymam go za nogę, trzymam go za nogę.
Zostaw mnie.
Nie rób gwałtownego ruchu, nie rób gwałtownego ruchu!
<laughs>
Bez żadnych gwałtownych ruchów, rozumiesz?
Kurwa.
Ej!
Nie ruszaj się, nie ruszaj się!
Czemu oni go zastrzelili? Czemu oni go zastrzelili?
Ubezpieczam, ubezpieczam!
Kupuję mu broń, odkupuję mu broń. Albo ty odkupuj.
O, tą broń.
Dobra, oddelegowuję z tej przypałowej akcji, dziękuję. Do widzenia.
Spokojnie, on może, on może.
To może.
No on może. Tamten. Ten, co drzwiami go On może, on może.
O, właśnie pomyślałem o żelkach Haribo, że wyślę ci żelki Haribo, karton, ale nie wyślę ci, bo sam je Także lipa. Dobra, do prawo jazdy masz?
Słucham?
Prawo jazdy masz?
Mama, widzisz, że ja parkuję, a ty sobie furę
No to już nie masz prawa jazdy. Pozdro. Rozkosznie pozdrawiam, Maharr KC. Pozdro. Jak sytuacja u was?
No wszystko w porządku, jedziemy z nim na szpital.
Aha, bo ja tu wróciłem, dobra. Nie chciałem. Nie, Bazyl. Nie chciałem.
Luz, luz.
<laughs> Fancy, gdzie ty jesteś?
Ciężar przesłuchanie mam.
Jadę.
Ten ziutek, co ciebie zaczepił na kasynie, akurat był na tym miejscu. Przyjechał.
Okej, jadę do ciebie.
No, przekazujemy.
Dobra, jednak nie, dobra.
Dobra, cicho, mam przesłuchanie.
Nie. Dobra, ale co?
On? To jest ten ciężar?
Krzysiu!
To jest ten ciężar? Przejdź na siódemkę, przejdź na siódemkę. Przejdź na siódemkę.
Krzysiek.
Ale czy ty zaczniesz w końcu śpiewać normalnie, czy nie?
No dobra, no nie wiem jak on ma, czekaj, Spike chyba.
Jest tu ktoś? Nie ma nikogo.
Spike, nazwiska nie pamiętam, na M coś.
To Spike czy White?
Spike. Spike.
Puść mnie tu.
Krzysiu.
To ten?
No
Kurwa, będziesz gadał, czy nie? Będziesz kurwa gadał?
O.
Pytam się, czy będziesz kurwa gadał. Ty jeden. Będziesz gadał?
Krzysiek, nie bij mnie po brzuchu.
Będziesz kurwa gadał, czy nie?
No debilu.
Nazwisko.
No ale kogo?
No już powiedział, tamten chłopiec poszukiwany.
No my boostinga robiliśmy, Krzysiek.
Co tam robiłeś?
No boosting.
I akurat wszedłeś tam
No bo byłem ciekawy, co się dzieje.
na statek.
Patrzę. Trzeba widzieć, że się poddałem przecież, nie? Że jakbym zabił chłopa, to się nie poddał.
Uciekałeś przecież.
Co?
Człowieku, byłeś na miejsce zbrodni, rozumiesz? Jeżeli nie dostarczysz mi dowodów do tego, że jesteś niewinny, to ja przybijam ci, człowieku, normalnie głowę i ty idziesz na krzesło, ty to rozumiesz, czy nie?
Ale jak na krzesło, ty?
No normalnie na krzesło. W tym momencie już jesteś zatrzymany na 48 godzin.
Ale ja siedzę na krześle, to po co mi drugie, ty?
W tym momencie jesteś już zatrzymany na 48 godzin. Rozumiesz?
Ale na ile?
48 godzin, to jest dopiero początek rozprawy. Początek...
A jedzenie i picie jakieś dacie?
Nie.
Aha.
Będziesz garował na kaszy, k***a, i na herbacie, k***a, saszety bez cukru. O Boże, k***a, znowu o cukrze mówię.
No.
Oby tylko szef tego nie słyszał.
Co masz cukrzycę?
Dobra, to zacznij śpiewać, czy będziesz żartować?
No mówię ci, że boostinga robiliśmy, co ty chcesz wiedzieć?
Nazwisko.
Ale kogo? Tego chłopa, co ze mną robił?
Kto zabił?
A skąd ja mam wiedzieć?
Dobra.
Się w kasynie przed chwilą wygrałem.
Dobra.
Co robiłeś dzisiejszego dnia?
Spokojnie, Dobra, Zak, spokojnie.
No na kasynie siedziałem cały czas.
Co robiłeś, jak było...
200 klasy wygrałem. To wydałem dychę.
Co robiłeś, jak było strzelane? Odpowiadaj na pytania.
No jechałem pewnie na tamto miejsce. Nie wiem, o której było strzelane.
Kim jechałeś?
No ze Spike'iem.
Jaki pojazd?
Baller LE mój, LWE.
Numer rejestracyjny.
Ja miałem te blachy.
No, to weź tam. Ja nie pamiętam na pamięć.
Cisza.
Ale jak cisza, jak muszę odpowiadać?
12 na 7, 12 do 17.
Dlaczego go zabiliście?
Zgłoszę.
Ty potrzebujesz tą sekcję tego chłopa na dzisiaj, czy może być jutro?
Może być jutro.
Ale Krzysiek, jak ci tłumaczę, ja nikogo nie zabiłem.
Powiedz, że może być jutro, bo i tak mamy zatrzymanego na 48, to on normalnie mu zawias na 48.
Ale co ty gadasz, ty?
Cisza, zatrzymany.
Ja muszę się z Erwinem spotkać.
Masz głowę na karku.
Kim?
Z Erwinem.
No i masz kłudę, człowieku, już ci wypisuję zatrzymanie na 48, ty
Ale co ty za co ty?
Jimmy Nobody się będzie bujał. Jak weź, wypiszesz mu zatrzymanie, czy nie 48?
Ale z jakim Jimmy Nobody?
No.
Dobra, ja chcę do prawnika zadzwonić.
Kogo?
No.
Do kogo?
No do prawnika.
Prawnika dostaniesz, jak przyjdzie na to czas. Pytam się, nazwisko, na kogo zlecenie zabiliście chłopa, pytam się.
No ale ja nikogo...
Będziesz k***a siedział, rozumiesz? Będziesz k***a siedział.
Krzysiu, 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 ochłoń.
Będziesz siedział k***a tyle, że normalnie zginiesz w tym pudle.
Krzysiu, ochłoń.
Nazwisko.
No kogo?
Nazwisko, k***a.
No moje to...
Zleceniodawcy.
No a ja nic nie zabiłem, Krzysiek. Ja nawet kopyta przy sobie nie miałem. W ogóle na co?
Marcin Opałka, a weź już do domu.
Na czarnym prochu. Zaczynanie nie ma prochu.
<laughs>
Z tego strzelniczego.
Mnie to obchodzi, że ty masz proch na sobie.
Znaczy weź mnie trzymaj, bo nie wytrzymam.
Ale co ty będziesz mi to...
On się pruje normalnie do niego.
No jesteś w ci mogę powiedzieć, tak? 48 godzin masz tutaj garować.
Dobra, kto zabił?
No a skąd ja mam wiedzieć?
On coś mówi o tym Erwinie. To Kugel zabił?
Co nie? Nie.
Dasz mi to na papier?
Ale kurwa dzisiaj nie było.
Dasz mi to na papier?
Ale co?
To, że on go postrzelił.
A nie dam ci tego na papier, bo go nie zabił.
Dobra, a skąd pochodzisz? Gdzie mieszkasz?
Ja? Ja mieszkam...
Skąd miałeś broń? Skąd miałeś broń?
Nie miałem broni nawet.
Skąd pochodzisz?
Nie, czekaj, Krzysiu.
Kolega najpierw zapytał, to odpowiadaj po kolei.
Skąd pochodzisz?
Skąd miałeś broń?
Dobra. No...
<laughs> Ale go ryjemy.
Dwa debile, to na co ja mam odpowiedzieć w końcu? Skąd pochodzę, skąd mam broń?
Skąd pochodzisz?
No na apartamentach mieszkam, bo mnie nie stać na dom.
Nie no już leć.
Gdzie się urodziłeś?
W Angolii.
Ile lat tam byłeś?
No tak z 10?
Ile miałeś lat, jak się przeprowadziłeś tutaj?
15.
Czyli ile lat jesteś w Los Santos?
Znaczy, jak się przeprowadziłem, to miałem 10, jestem w Los Santos 15 lat.
No był chłop, no bez kitu.
Czyli nie.
Pozdro.
<laughs> Twoja data urodzenia to?
Zdjęcie koleżki mi wysłał.
I <laughs> 1 luty 1999.
No.
Nazwisko k***a, tego co strzela, powiedziałem ostatni raz.
Ale skąd ja mam wiedzieć? Krzysiu, uspokój się.
Kumar lipa była.
Jakie masz powiązanie z gettem?
Jakie masz powiązanie z gettem? Dla kogo pracujesz? Nazwisko.
Aha, bo jestem czarnoskóry, to co? Jakiś getto od razu?
On jest powiązany z tym całą sprawą tego Erwina.
Dokładnie.
Ty, ale Krzysiu, ty się uspokój.
Ja ci mówię, ja ci mówię.
Ja ci na kasynie 12 koła, a ty się piekli.
Ale nie łączmy sprawy.
Dobra, odpowiadasz na pytania czy nie?
No ale co?
Dobra.
Jakie masz powiązanie z gettem i mów.
No żadny nie mam powiązań z gettem.
Pracujesz dla Erwina?
Nie pracuję dla Erwina.
Mów k***a.
Nie pracuję, ja sam dla siebie pracuję, boostingi robię. Od rana.
Tą sprawę.
Nie proszę. Nie uspokój się, Krzysiek.
Ja będę spokojny, podejdę ci liścia, k***a, rozumiesz?
Ty śmieciu.
Co ty powiedziałeś?
Weź ziomeczku. Panie policjancie.
Ci głowy zaraz to będziesz miał, k***a, rozumiesz czy nie? Nazwisko.
Debilu, zostaw mnie. Ale kogo?
Erwina, nazwisko.
Skąd ja mam znać Erwina nazwisko?
Słuchaj. Nie w lwa, bo lew to ja. Odpowiadaj na pytania, kto wam kazał go zabić, kurwa. Będziemy tak tu siedzieć do jutra?
Ale ja nikogo nie zabiłem. Dobra, ty zaraz znerwuję.
Kto kazał ci go zabić?
Kogo zabić?
Nazwisko!
Ale to dzwoń do prawnika. Ja chcę do prawnika dzwonić. Nie pij mnie.
Kurwa, nazwisko, szmaciarze.
Nie duś mi tam, bo jeszcze ty. No nie.
Nazwisko, ci w tym kanał tu za uchem, kurwa, ci włożę palce, ja cię kurwa nauczę wszystkiego. I ci kurwa.
Wsadź mi fiuta do ucha, proszę. Dobra, przepraszam. Ale jakie nazwisko? Nie znam nikogo. Nie wyjmuj pały. Oła. <coughs> Dał.
Mało ci kurwa? Mało ci?
Oła. Spokój się.
Dobra, czekaj tutaj, chodź Krzysiu.
No Krzysiu, ja nic nie zrobiłem.
Nie, już go prawie mamy. Pierwszy raz, nazwisko.
A chodź, chodź, chodź.
Mam go prawie. Mam go, nazwisko.
A chodź tu, chodź.
Krzysiu, na kamery idź do kasyna, zobacz, że ja dopiero z kasyna wszedłem.
Dobra, wpisuj mu 4-8, idziemy na patrol, bo to nie ma sensu.
Debilu.
Powiedziałeś do funkcjonariusza?
Panie policjancie.
Jestem szeryfem, pamiętaj no.
Chodź, chodź, chodź.
Panie szeryfie.
Zwykły debil.
Skąd ty go wziąłeś, człowieku?
Kurwa, na miejsce tam przyjechał.
Zawsze jest tak, że kurwa, na miejscu zdarzenia dają najlepszego, najgorszego kurwa, o takiego ogiłka, kurwa, takiego głupola, kurwa. I on jest chyba podstawiony taki. Przedebil jest, no nie słyszysz? Ale nie sprzeda.
On przyjechał z jakimś drugim debilem.
No nie sprzeda, no.
Oni boosting robili.
Kasztanizacja.
Dobra. Wystawisz mu zarzuty po maksach, wszystko co się da. Obrazy, nie obrazy, wszystko co się da mu naliczysz, no.
Ja? Dobra, biorę go.
Dajesz mu tam próbę kradzieży, że chciał boosting robić, że ciebie obraził, że wyzywał i tak dalej.
Wstawaj. Wstawaj, powiedziałem.
Że uciekał, zerwał się dwa razy z kajdanek, liczy 6000.
Wstawaj, powiedziałem. Od ściany, kurwa, lewa, prawa, powiedziałem do ciebie. Cię kurwa matka nie wychowała, to ja cię wychowam.
Oho.
Nie chcesz współpracować?
A co ty? Ale co współpracować się?
Nie chcesz...
Ja nic nie wiem.
Nie chcesz współpracować? Pytam się, kurwa.
Ła. No ale nie pchaj mnie.
Weź go zaprowadź, ja sobie już sprawę spiszę.
Chodź.
Panie Krzysztofie.
I nie panuj teraz. Teraz to chłopie będziesz miał przejebane.
No ja nie panuję nad sobą już. Przez ciebie.
Ile masz pieniędzy na koncie?
No ej, no tak nie, no proszę. Ja dopiero na kasynie byłem zadowolony, byłem, że wygrałem cokolwiek.
Ale... Nie no, na luzie, na luzie.
No Krzysiek.
Na luzie.
Cześć to?
Ten zegar, który obraz bije na...
Czy będę musiał lombard jakiś okraść, żeby się potem wybić. Znowu.
To już jest kurwa nieczarujące i niemodne i do dupy niepodobne, kurwa. Już nawet śmieszne przestało się robić.
Jest śmieszne.
338, przedstawiałem się panu, przeszukam pana. To my tu mamy simka. Sprawdzimy simkę panu.
<laughs> Ja pierdzielę, będziesz mi simkę sprawdzał. Był wczoraj taki jeden, co mi sprawdzał.
Oczekiwać, oczekiwać.
Oko.
Cofnij się, cofnij się. I oczekuj. Podejdź do mnie, dowód daj.
Nie mam dowodu, mam prawko.
No to SSN albo prawko wyciągaj.
1, 1, 3, 6, 8.
Nazwisko jakie tu masz.
No co?
Luis Tuturuti? Ja to cię matka pokarała. Ja nie tylko za wygląd.
Ale...
Tu, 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 tri. Ja
Ej, dobrze? Wymówisz to dobrze?
Tu, tu, tri.
No.
Tu, tu, tri. Co ty syłasz? Dobra. Baler poszukiwany, dobra, gitara. Prawo jazdy jest?
No tak.
To już nie ma.
Aha, za co? Masz buty za małe, bo ci palce wychodzą prawie.
Okej, dziękuję.
Spoko.
Dodaj wyrok i teraz lecimy. Przemyt.
No co ty?
Czy był przemyt? Nie było. Posiadanie marihuany nie było. Posiadanie metamfetaminy nie było. Posiadanie kokainy nie było. Handel miękkimi nie było. Produkcja środków psychoaktywnych.
Ale ty łaskawy jesteś przynajmniej.
Posiadanie hurtowni. Porwanie było, porwanie, bo było na miejscu.
O, co ty byłeś ty? A czemu ja nie czekam tych 48 godzin?
Stawianie oporu.
Aha.
Prowokacja policji. Niewykonywanie poleceń funkcjonariusza. Utrudnianie pracą służbom porządku, utrudnianie pracy służbom porządkowym, obraza funkcjonariusza, no to razy dwa funkcjonariusza, liczne obrazy funkcjonariusza damy, to usuniemy, damy liczne obrazy, nagminne obrazy funkcjonariusza, to będzie lepsze, no, nagminne obrazy funkcjonariusza, bo to już kolejny raz, próba przekupstwa, nie, groźby karalne były, składanie fałszywych zeznań było,
Aha. Ty, dam ci 10 koła żetonów, jak mi puścisz.
pomoc w ucieczce w konwoju, ucieczka z konwoju, podszywanie, współudział w przestępstwie, prowadzenie zorganizowanej grupy, przynależność do zorganizowanej grupy to będzie, fałszywe wezwanie służb nie,
Dobra, ja chcę prawnika, ty. Co ty mi dobijasz w ogóle? Co ty tam czytasz?
udział w nielegalnym wyścigu, posługiwanie się niewłaściwym dokumentem, brak dokumentu tożsamości, proszę bardzo, to też damy, $500, handel biżuterią nie, posługiwanie się fałszywymi danymi nie, wysłanie fałszywych wiadomości, okaleczanie, stosowanie tortur, spiskowanie. Spiskowanie też będzie. To już mamy to zakrywanie twarzy, tego nie było.
O, ty jesteś ty.
Ukrywanie śmierci lub morderstwa będzie. Obnażanie się w miejscu publicznym fają nie było machane. Poznakowanie, oszustwo też będzie.
Mogę machnąć, jak chcesz.
Wyłudzanie za pomocą siły, wyłudzenie poprzez ten. Próba kradzieży, mamy to. Do kradzieży też doszło. Więc dobra, to w sumie dam ci tylko tamto. Dam ci kradzież, rabunek sklepu, kradzież radiowozu, włamanie, bo włamanie było do pojazdu. Dobra.
Jakiego pojazdu włamanie, ty?
Włamanie, kradzież przesyłki, napad, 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 przekroczenie prędkości, brawurowa jazda,
Jakiego pojazdu? Dobra, ja cię zwalniam z roboty. Już dzwonię. Już dzwonię do ludzi.
niewłaściwe parkowanie, To chyba będzie tyle. Napaść. A, jest jeszcze napaść. Próba napaści, tak, bo jeszcze strzelaliście do tych ludzi, którzy chronią boosting.
Ale co ty gadasz? To boostingu nawet nie doszło.
Dobra.
Debilu.
I ponowna obraza funkcjonariusza.
No przepraszam.
125 miesięcy na 19 tysięcy. Momencik, dzwonię.
Ale...
Słuchaj, wszystko podliczyłem to, co trzeba. 125 miesięcy na 11, na 19 tysięcy.
Liczyłeś te 6 tysięcy?
Co zrobiłem?
Czy doliczyłeś 6 tysięcy?
Czy doliczysz 6 koła jeszcze?
No za wyrwanie się z kajdanek dwukrotnie.
No za co ty?
Za co?
Za wyrwanie się z kajdanek.
No właśnie, za co?
A jaki to jest ten?
Dwukrotnie.
Jaki to jest zarzut?
Po prostu dokładasz pieniądze.
Okej. Jednak...
3000 za każde wyrwanie jest.
Za co 6 koła?
Przeczytać ci, co jest? Kradzież, próba napaści, stawianie oporu, niewykonywanie poleceń funkcjonariusza, utrudnianie pracy służbom porządkowym, nagminne obrazy funkcjonariusza, włamanie, groźby karalne, składanie fałszywych zeznań, współudział w przestępstwie, brak dokumentu tożsamości, spiskowanie, ukrywanie śmierci lub morderstwa, oszustwo.
Ty, bo ci tablet wypadnie z ręki.
Jak to widzisz?
Pasuje.
Dobra, i mówiłeś tak, jak jest kara finansowa 19 tysięcy, to jeszcze doliczyć szóstkę za dwa razy za wyrwanie się, po 3 koła za jedno wyrwanie się z kajdanek, tak?
Przecież raz się tylko wyrwałem.
Dobra, 10, 4.
No raz się wyrwałem.
24 tysiące grzywny będzie.
Ale co ty tyle, ty? Ja tyle na kasynie zarobiłem, na plus nie byłem.
Ale co ja mam z tym zrobić? To trzeba było nie wisiować. Przyjechałeś na miejsce zdarzenia, zabiliście człowieka, jeszcze to ukrywasz przede mną.
A zabiłem, daj im prawnika w ogóle. Na podstawie prokuturu to jest niezgodne z prawem.
Czego? Czego? Czego?
Co czego?
Na podstawie czego?
Prokuturu.
Czego? Czego?
Artykuru.
Protykuru? Ja...
Tak.
Dobra, pozaczekaj chwilę. A co on powiedział? Na podstawie prokuturu? To on gada, on jest porozany, on jest. Dobra, jedno wyrwanie się z kajdaneczek ci zrobię, czyli miałeś 19, to masz 20, 22 koła, masz grzywny.
A to jest niezgodne, mówiłem ci.
Coś niezgodne.
No nie można tak. Na podstawie artykuru i prokuturu to tak nie wolno.
A bo?
Ja chcę do prawnika telefon, dawaj ten telefon.
To... Ale miałeś już czas na telefon, tak?
Ty miałem, ty kiedy?
Korzysta ze swojego prawa, czy nie?
Nie.
Nie korzysta do adwokata. Możesz mu dać, jeżeli chce.
Kurwa, starszy urzędnik jest. Dobra, dam telefon, niech pan sobie zadzwoni. Pa, para, pa, para, pa, pa.
No. Dawaj fona.
3 minuty.
I simkę moją.
Moje obecności, nie zabrałem ci symki.
Simkę dawaj.
Nie zabrałem ci symki!
Aha. No masz szczęście.
Co ty powiedziałeś?
Co?
Dobra, doliczam ci kolejne 3 koła za wyrwanie się z kajdanek.
Mam szczęście, że masz szczęście.
Nie, ja nie będę się tam pieścił, jakiejś żadnej uchci nie będę dawał.
Ty, ale uspokój się. Zadzwoń. Ej, błędny numer piszę.
2 minuty zostały. 1,5 minuty. I jeden telefon, nie?
Jo. Stary śmieciu, tym spajkiem, co chciałeś robić boosting, pociągniesz mi za petardę, jak tylko wyjdę z pierdla, bo przez ciebie mam przypał. Czemu ty w ogóle odjechałeś tym balerem?
Co?
<laughs>
Jakby ci kazali zrobić loda, to też byś zrobił?
Ja
No bo chciałem zobaczyć. I teraz mi dobili w ogóle ten zabójstwo i chcą mnie na krzesło chyba posadzić zara. No. A ty... Co? No wpierdol.
Możecie tu podjechać, bo tu raczej pod zerwanie się szykujemy.
Zara będę.
Mamy jednego napastnika i ciągle się kręci Sunrise czerwony i ETR czarny.
No nie wiem ty. Ale pan Krzysztof to jakiś... W gorącej wodzie kąpany. Dobra, ciągnij frytę, śmieciu, to wszystko twoja wina. Dobra, nie chcę już telefonu.
Dobra, zabieram.
Muszę się go dać?
No tak.
No.
Dobra, oddaję, czy mam ci po prostu pomóc?
No dobra, oddaję przecież, ty się uspokój.
Dobra. Skorzystaj ze swojego prawa. Rozumiem, że adwokat nie przyjedzie. Jakieś pytania?
No za co to?
A co za co?
No za niewinność znowu pierdzę.
Nie za niewinność.
No ale...
Byłeś na miejscu zbrodni, chłopie, nie ma dyskusji. Możesz odwołać się, możesz odwołać się od tego wyroku.
I będzie rozprawa, będzie rozprawa.
Nie będzie żadnej rozprawy w tej sprawie.
Będzie.
W twojej sprawie nie będzie rozprawy. Będziesz powołany jako świadek i jednocześnie podejrzany.
Ale...
Czy są jakiekolwiek pytania?
Tak. Że Christopher Stabina mi pomoże.
Słucham.
Weźcie temu gościowi, którego mam zakutego, zabierzcie amunicję
Czaisz.
Dobra, wzywam DOC.
całą.
Stań pod ścianą.
Tylko broń i resztę całą.
No ale czemu ty mi to robisz, ty? Ja ci dałem tyle pieniędzy na kasynie, a ty jeszcze tak? Pod górkę? Oddajesz te 12 koła, albo cię znajdę.
Zamiast... Aha, chciałem ci dać 100 miesięcy ze 125, ale będziesz miał 125.
Ale się dam więcej, dam ci więcej przecież, no.
Dobra, nie. Nie, 125, stań pod ścianą, stań pod ścianą, stań pod ścianą, stań pod ścianą, powiedziałem ostatni raz do ciebie.
A ty no też dokończyć zdania.
Oho, oho, pa, solo, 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 pa.
Poczekam, poczekam, spokojnie.
Schowaj.
Aha, bez kitu, no.
Dobra, dwóch zakładników opuszcza teren napadu.
Dobra, pytania jakieś?
No, muszę iść za to bombić za niewinność.
No tak, 100 miesięcy daję, ukróciłem ci 25. Miłej resocjalizacji życzę.
No, ja chcę ten wyrok, tylko pieniędzy mniej.
Nie, nie mogę.
Zapłatę. No może.
Nie mogę, bez adwokata nie mogę, nie ma adwokata.
Kwestia kolega.
Do widzenia, żegnam, miłego.
Ta jesteś ty, Krzysiu. Nie myślałem, że my koledzy jesteśmy. A tu taka, w to.
Nie, nie, nie koleguję się z bandytami, żegnam.
Ja myślałem, że my...
Dziwny typ.
Opuściłem mu do 9 dych.
Ja mu nie schodził, to jest debil.
To on tak głupiutki taki, no dobry chłopak z niego, ale głupiutki taki, wiesz, przychodzi i wyzywa, podnęca specjalnie. To jest jego styl bycia, on ma taki.
Vegeta, wy tu będziecie jechać?
Tak, dobieramy się właśnie i ruszamy z Ameryki do was. ETA 3 minutki.
Jeszcze nam się fura naprawia.
3 minutki ETA.
Tu Sunrise cały czas się czerwony kręci i ETR czarny.
Dobra,
Raczej pod zerwania tutaj.
To jest SV?
Ich jest ogólnie, jedna zakładniczka znała, że ich jest, uwaga, sztywna szóstka, więc to będzie, nie ma co się pierdolić.
Kto ma SV?
No my tu zginiemy. 4, 3, 8.
A, no to ja mam SV.
No to wystosuj w takim bądź razie, jeżeli kręci się i dostał ostrzeżenie, to strzały w opony.